Ad maiorem Dei Gloriam, na większą chwałę Boga. Dzień dobry Państwu. W poprzednich nagraniach mówiliśmy bardzo dużo na temat protestantyzmu i wszystkich nurtów, które mają destrukcyjny wpływ na rolę Kościoła rzymskokatolickiego, w ogóle na wiarę polskich katolików. W tej części omawialiśmy jakby bardzo dużo takich destrukcyjnych nurtów, które wpływają na zniszczenie katolicyzmu. W tej części chciałabym rozpocząć taki cykl, który będzie dotyczył osób prawdziwie wiernych Bogu, czyli katolików, którzy są naprawdę wierni Bogu. Drodzy polscy katolicy, przestańcie wreszcie spokojnie żyć. Żyjemy sobie w naszym pięknym kraju Polsce, jakby nasze życie miało trwać nie wiadomo ile, jakbyśmy mieli doczekać spokojnej starości. Teraz część osób może sobie powiedzieć tak, ale jak to żyję sobie spokojnie? Przecież ja mam tak wiele problemów najróżniejszego typu. Mam problemy w pracy, problemy ze zdrowiem, problemy finansowe, problemy ze spłatą kredytu, problemy z dziećmi, z ich szkołą albo z własną szkołą, niekończące się obowiązki. Mam tak wiele na głowie, a ty mówisz, że mam sobie przestać spokojnie żyć? Proszę Państwa, ja mam pełną świadomość tego, że ludziom prawdziwie wiernym Bogu żyje się w Polsce bardzo ciężko, zwłaszcza w obecnych czasach. Ale porównajcie sobie nasze obecne problemy i kłopoty, może nawet i duże, do problemów i cierpień, które mieli ludzie w trakcie II wojny światowej. To jest nie ta skala i nie ten poziom, który mamy obecnie. A jednak na cierpienia i problemy II wojny światowej musimy się przygotować. To, czy na terenie Polski będzie wojna, zależy od tego, czy Polacy to sobie wymodlą, czy nie. Ale nawet jeśli wojny na terenie Polski nie będzie, to cierpienia, które spadną na ludzi wiernych Bogu, będą bardzo podobne do cierpień wojennych. Antychryst będzie nas gnębił i torturował w każdy możliwy sposób. Dlaczego polscy katolicy nie mają świadomości, że stoimy na krawędzi przepaści, że przed nami znajduje się niewyobrażalne cierpienie, czyli czasy panowania Antychrysta? Nikt nie wydaje się tym zbytnio zainteresowany. Większość ludzi żyje sobie spokojnie, dalej udając, że nic nie widzą, nic nie słyszą i niczego się nie spodziewają. Ludzie wokół nas planują sobie kolejne spokojne elementy swojego życia. Przestańcie wreszcie spokojnie żyć. Ludzie wokół nas planują, gdzie pojechać na wakacje, jak ułożyć podróż, gdzie będziemy nocować i co zwiedzimy. Ludzie wokół nas planują zakup nowego mieszkania, przeprowadzają remonty, planują kolejne udogodnienia w już zakupionych domach albo w ogóle planują zakup działki i budowę nowego domu.
Ludzie wokół nas pną się po szczeblach kariery zawodowej, pracując często ponad miarę, spędzając wiele godzin, żeby osiągnąć wyznaczony sobie cel. Ludzie wokół nas chodzą sobie spokojnie na różnego typu zajęcia dodatkowe, rozwijając się na wielu płaszczyznach, fizycznie, intelektualnie, tanecznie, językowo itd. Chciałabym się odwołać tutaj do słów Jana Pawła II. Słów bardzo ważnych, które Jan Paweł II skierował do Polaków. Przez Maryję chciałbym dziś wypowiedzieć moją wdzięczność za dar cierpienia. Jestem wdzięczny za ten dar. Zrozumiałem, że jest to dar konieczny. Papież musiał przebywać w szpitalu Gemelli. Musiał cierpieć. Musiał cierpieć tak, jak cierpiał przed 13 laty. W czasie pobytu w szpitalu wiele zrozumiałem nad tym wszystkim. Wiele rozmyślałem nad tym wszystkim. Zrozumiałem, że muszę poprowadzić Kościół w trzecie tysiąclecie przez modlitwę, przez różne inicjatywy, ale zobaczyłem, że to nie dość. Kościół musi być poprowadzony przez cierpienie, przez zamach sprzed 13 lat i przez tę nową ofiarę. Istnieje, że tak powiem, wyższa Ewangelia, Ewangelia cierpienia, która przygotowuje przyszłość. Jestem wdzięczny Najświętszej Maryi Pannie za ten dar cierpienia i dziękuję jej za niego. Jeszcze raz muszę się spotkać z wielkimi tego świata i muszę mówić. Jakimi argumentami? Pozostał mi ten temat cierpienia. Chcę im powiedzieć, zrozumcie, zrozumcie, dlaczego papież ponownie znalazł się w szpitalu, dlaczego znowu cierpiał. Zastanówcie się, zrozumcie. To są słowa Jana Pawła II. Drodzy Państwo, przywołując słowa Jana Pawła II, zrozumcie, co próbuję Wam powiedzieć w tym i w innych nagraniach. Zrozumcie, że protestantyzm prowadzi do niewyobrażalnej destrukcji duchowej jako religia heretycka. Zrozumcie, że próbują was oszukać z całym tym protestantyzmem, wyrządzają wam krzywdę, niszczą w was to, co katolickie i prowadzą was do antychrysta. Zrozumcie, że próbuję was ostrzec przed niewyobrażalną destrukcją duchową, o której nie wiecie, jak bardzo jest groźna.
Zrozumcie, że my, jako Polacy, musimy oprzytomnieć i zawalczyć o swoje zbawienie i zbawienie swoich najbliższych. I musi się to zacząć dziać teraz, bo za chwilę nie będzie już na to czasu. W tej chwili i tak jest już bardzo późno. Zrozumcie, że my, jako Kościół w Polsce, jesteśmy prowadzeni do wyższej Ewangelii, Ewangelii cierpienia. I zacznie się to już dziać bardzo niedługo. Zrozumcie, że my jako Polacy nie możemy zdezerterować i nie możemy okazać się tchórzami wobec zadań wyznaczonych nam przez Boga. Drodzy Państwo, proszę Was, przestańcie zajmować się rzeczami niepotrzebnymi i zbędnymi. Przestańcie zajmować się głupotami. Przestańcie zajmować się rzeczami tego świata. Przestańcie tracić czas. To wszystko, czyli całe nasze dotychczas sprowadzone życie, skończy się szybciej niż myślicie. Im bliżej będzie czasu panowania Antychrysta, tym będzie nam ciężej i tym trudniej będzie się nam żyło. W obecnej sytuacji, w której jesteśmy, szkoda czasu na wiele rzeczy. Szkoda czasu na głupoty i rzeczy zbędne. Będziemy absolutnie tego żałować, że przeznaczyliśmy tyle czasu na rzeczy, z których nie mamy absolutnie żadnych korzyści w trakcie czasu ciemności. Nie chodzi mi o to, żebyście przestali zajmować się obowiązkami wynikającymi z waszego powołania, opieką nad dziećmi, dbania o rodzinę, wykonywania obowiązków domowych itd. Niech nikt nie myśli teraz, że ma się zwolnić z pracy albo przestać cokolwiek robić i czekać, aż nadejdzie katastrofa. Absolutnie nie. To nie jest ten czas. Wręcz odwrotnie. To jest czas wytężonej pracy, czyli zarówno dotychczasowych obowiązków, jak i wytężonego rozwoju duchowego. Chodzi mi o to, żebyśmy nauczyli się, jak uświęcić naszą codzienność, nasze obowiązki, naszą pracę. Rzeczy zbędne typu przyjemności, wyjazdy, telewizję, gry, mecze itd. Można spokojnie usunąć, ale pracę i obowiązki wynikające z podjętego powołania należy wykonywać porządnie. Chodzi mi o to, żeby nasza codzienność, zwykła, szara codzienność była przeniknięta obecnością Boga. Nasze życie w tej chwili powinno być skupione tylko wokół rzeczy duchowych. Powinniśmy być skupieni na naprawdę porządnym rozwoju duchowym.
W naszym obecnym, zabieganym życiu, przepełnionym całą masą obowiązków i zadań, wydaje się nam nierealne i niewykonalne znaleźć czas na rzeczy duchowe. Czasem jakaś drobna, pojedyncza rzecz jeszcze się nam uda, ale regularny, mocny rozwój duchowy nie wchodzi w grę. <clears throat> Proszę Państwa, kiedy już nadejdą czasy panowania Antychrysta, zmieni się nam całkowicie światopogląd. To, co w tej chwili wydaje się nam nierealne, niewykonalne i ponad siły, będzie się nam wydawało stosunkowo niewielkim wysiłkiem wobec cierpień czasu Antychrysta. Wszystkich rzeczy duchowych w szerokim tego słowa znaczeniu będzie nam brakowało. Będzie nam brakowało adoracji Najświętszego Sakramentu, ponieważ nie będzie już wystawienia Najświętszego Sakramentu w polskich kościołach. Będzie nam brakowało Pisma Świętego, na którego czytanie nigdy nie było czasu. Będzie nam brakowało muzyki organowej. Nawet jeśli gra organisty jest daleka od doskonałości, to nawet takiej muzyki organowej będzie nam brakowało. Będzie nam brakowało dostępu do spowiedzi i możliwości porozmawiania z kapłanem o poglądach rzymskokatolickich i o żywej, który ma w sobie żywą wiarę rzymskokatolicką. Jednak najbardziej będzie nam brakowało rzymskokatolickiej mszy świętej z przeistoczeniem oraz możliwości przyjęcia Komunii Świętej. Będzie taki czas, gdy nie będzie już można uczestniczyć w niczym, co jest związane z Kościołem rzymskokatolickim, a więc w rzymskokatolickiej mszy świętej, w nabożeństwach majowych, czerwcowych, październikowych, w drodze krzyżowej, w adoracji Najświętszego Sakramentu, w litaniach do świętych, w gorzkich żalach, w godzinkach ku czci Najświętszej Maryi Panny, w roratach itd. Nie będziemy mieli swobodnego dostępu do spowiedzi i do sakramentów, ponieważ w czasie panowania ciemności triumfować będzie duchowy kościół szatana wewnątrz Kościoła rzymskokatolickiego. Wokół nas będzie panowała nieprzenikniona ciemność i wtedy będziemy żałować tego, że mieliśmy w życiu tyle możliwości i tak wiele czasu na rzeczy duchowe i zmarnowaliśmy ten czas bezpowrotnie. Kiedy już będziemy pozbawieni absolutnie wszystkiego, co katolickie, będziemy sobie mówić tak: jak ja mogłem nie znaleźć wtedy czasu? Jak ja mogłem tak żyć, że mi się nie chciało? I będziemy bardzo żałować, że tak mało czasu poświęciliśmy na swój rozwój duchowy. Ale będzie już za późno. Wtedy nie będziemy już mieli szansy na taki rozwój duchowy, jaki mamy jeszcze teraz w Polsce.
Obecnie powinniśmy być skupieni na maksymalnym wykorzystaniu czasu jeszcze względnego spokoju, czasu, który jeszcze nam pozostał. Jesteśmy w czasie przed przyjściem Antychrysta i każda rzymskokatolicka modlitwa, adoracja Najświętszego Sakramentu czy rzymskokatolicka msza święta wzmacnia nas duchowo, a wszystko, co protestanckie, osłabia nas duchowo i prowadzi nas do destrukcji duchowej. Im więcej czasu teraz poświęcimy na rozwój wiary rzymskokatolickiej, tym lepiej będziemy przygotowani do tego, co ma nadejść. Tymczasem, drodzy Państwo, nie robimy absolutnie nic. Stoimy przed najokrutniejszą i najbardziej zaciętą walką Kościoła i Antykościoła, a większość katolików spokojnie sobie śpi. Kiedy zamierzacie się obudzić? Kiedy chcecie przygotować się do walki? Czyżby w momencie, gdy ona się już zacznie i kiedy Antychryst rozpocznie już swoją działalność? Wtedy, drodzy Państwo, będzie już na to za późno. Jeśli do tego czasu nic nie zrobicie, żeby przygotować się duchowo, to polegniecie. Nie będziecie mieć absolutnie żadnych szans. I proszę mi tutaj nie sugerować, że ja kogokolwiek wysyłam do Antychrysta, czy kogokolwiek wysyłam do piekła. Absolutnie nie. Tylko ci, którzy do tego czasu nie staną się naprawdę silni duchowo, po prostu polegną. Zadajmy sobie, drodzy Państwo, kilka pytań dotyczących naszego rozwoju duchowego. Pierwsze pytanie. Ile razy byłeś na wakacjach i różnego typu wyjazdach, urlopach czy feriach? Ile pieniędzy na to przeznaczyłeś? A ile razy w życiu zamówiłeś gregoriankę za zmarłych członków swojej rodziny? Zamówiłeś jedną gregoriankę w całym swoim życiu czy kilka? Ile pieniędzy przeznaczyłeś na urlopy, a ile na pomoc zmarłym członkom swojej rodziny? Policz to sobie. Pytanie drugie. Żyjąc w Polsce, mamy zapewnionych wiele płaszczyzn, które dają nam poczucie bezpieczeństwa. Na przykład samo mieszkanie lub dom daje poczucie bezpieczeństwa. Posiadanie pracy daje poczucie bezpieczeństwa. Rodzina, znajomi, ludzie wokół nas. Dostęp do wielu artykułów spożywczych, ubrań i wielu rzeczy. Możliwość przemieszczania się samochodem lub komunikacją miejską. To wszystko daje nam poczucie bezpieczeństwa. Brak walk wojennych na terenie Polski. Naprawdę wiele można by tutaj wymieniać płaszczyzn, które dają nam poczucie bezpieczeństwa. Tylko Czy mamy świadomość tego, że w czasach panowania Antychrysta będziemy musieli to wszystko stracić? Że będziemy musieli stracić absolutnie wszystko? Pracę, dom, mieszkanie, samochód, telewizję, internet, wakacje, wygodne życie, honor, godność, wszelkie prawa, które mamy jako ludzie. Czy my jesteśmy na to gotowi? Czy jesteśmy gotowi żyć bez fryzjera, makijażu, nowych ubrań, pracy, szkoły, samochodu, siłowni itd.? Czy jesteśmy gotowi zrezygnować ze wszystkiego, co dzisiaj daje nam poczucie bezpieczeństwa, co jest dla nas radością, szczęściem i zadowoleniem? Czy jesteśmy w stanie zrezygnować i żyć bez niczego? I czy uda nam się przeżyć dany dzień, uzależniając to tylko od woli Boga? Nie musicie mi, drodzy Państwo, dawać odpowiedzi na te pytania. Przyszłość sama przyniesie Wam na nie odpowiedzi. Czasy Antychrysta same pokażą, na ile się przygotowaliśmy, a na ile i na ile mamy w sobie światło wiary rzymskokatolickiej. Na ile przejęliśmy błędy i herezje i na ile w nie wierzymy. Wszystko zostanie ujawnione. Również to, na ile potrafimy być wierni Bogu prawdziwemu. Nie musicie, drodzy Państwo, składać żadnych deklaracji ani zapewnień. Wszystko sama to pokaże, przyszłość sama to pokaże, kto jest po której stronie. Nie da się nic oszukać i nie da się nic zataić. Będzie to widoczne dla wszystkich, czy ktoś ma w sobie światło wiary rzymskokatolickiej, czy go nie ma. Będziemy to widzieć. Tego nie da się zataić albo oszukać. Ja mam pełną świadomość, że wielu ludzi chce żyć w tak zwanej strefie pośredniej, czyli żeby nikomu się zbytnio nie narazić. Nawet rzymscy katolicy tak żyją. Gdy się jest w jednym towarzystwie, wypowiadają jedne poglądy. Gdy są w innym towarzystwie, wypowiadają inne poglądy. Wszystko w zależności od tego, z kim aktualnie przebywają i co im się lepiej opłaca. Są jak chorągiewka na wietrze, dostosowująca się do warunków zewnętrznych, żeby tylko nic nie stracić i nie ponieść żadnej szkody. A więc, żeby mieć zapewnioną dobrą pensję, ładne mieszkanie i drogi samochód. Drodzy Państwo, naprawdę uważacie, że w czasach Antychrysta tak się da? Że to Wam ujdzie na sucho i dalej da się tak udawać? Zapewniam Was, że nie. Jeśli poprzecie poglądy Antychrysta, nawet tylko troszeczkę, to ta ciemność was po prostu wciągnie. Wtedy nie da się być zarówno po stronie Boga, jak i po stronie Antychrysta. Będzie albo, albo. Jeżeli będziecie cokolwiek chcieli ugrać na ciemności albo cokolwiek na niej zyskać, to ta ciemność was wciągnie i staniecie się jej częścią. Wasze życie na dwa fronty stanie się dla was jedną wielką przegraną. Zwyciężą jedynie ci, którzy będą mieli w sobie żywą wiarę, światłe oczy serca i głęboką, osobistą relację z Bogiem. Ci ludzie zachowają w sobie depozyt wiary rzymskokatolickiej i oni staną odważnie po stronie Boga w Trójcy Świętej Jedynego, nawet w obliczu tego, że prawie cały świat będzie szedł za Antychrystem. Trzeba mieć w sobie duchową siłę i być jednostką wierną Bogu, a nie tłumem idącym za Antychrystem. Odwagi i przestańcie wreszcie spokojnie żyć. Chciałabym jeszcze tutaj przywołać słowa Jana Pawła II. Musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali. Każdy z nas znajduje w życiu jakieś Westerplatte, jakiś wymiar zadań, które trzeba podjąć i wypełnić, jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć, jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować. Wreszcie jakiś porządek prawd i wartości, które trzeba utrzymać i obronić, tak jak to Westerplatte, w sobie i wokół siebie. Tak, obronić dla siebie i dla innych. W obliczu nadchodzących czasów panowania Antychrysta my, Polacy, nie możemy zdezerterować. Nie mamy prawa być tchórzami, ponieważ sam Bóg włożył w ręce Polaków misję. Z jednej strony obrony Kościoła rzymskokatolickiego, a z drugiej utrzymania i zachowania depozytu wiary rzymskokatolickiej. I to my, Polacy, mamy przenieść światło wiary rzymskokatolickiej przez czasy panowania Antychrysta i przez 3 dni ciemności. Polskę szczególnie umiłowałem, a jeżeli posłuszna będzie mojej woli, wywyższę ją w potędze i świętości. My, Polacy, nie możemy zdezerterować i nie możemy okazać się tchórzami wobec zadań wyznaczonych nam przez Boga. My, Polacy, nie możemy zawieść. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejne części. Niech rozbłyśnie światło Fatimy.